Witajcie moi kochani w najnowszym odcinku. Dziś zrobimy sobie haul zakupowy, ciucholandowy haul zakupowy, ponieważ u nas w Nowym Sączu otworzyli nowy lumpeks, kapitalny. Jeżeli chodzi o ubranka dla niemowląt, jest kapitalnie wyposażony. Dużo nowych rzeczy, ceny są niewysokie, są promocje. Ja to zauważyłam dopiero po trzech, czterech miesiącach od jego istnienia. Weszłam tam raz, przejrzałam sobie trochę rzeczy po prostu dla dorosłych. Tam do kosza z dziecięcymi rzeczami rzuciłam tylko okiem i, i nie grzebałam w nim, bo to po prostu rzeczy malutkie takie są w koszach. A ostatnio, mając troszkę więcej czasu, podeszłam sobie do niego, przegrzebałam kosze i po prostu same perełki, same perełki, same fajne rzeczy. Yy, Nie tylko dla takich maluszków, ale też właśnie dla większych e, dzieciątek, takich do dwóch latek można tam znaleźć. Więc po prostu jestem cała obkupiona, lale są <laughs> też obkupione, więc e, teraz chcę Wam to pokazać. No i jak wystarczy czasu, oczywiście wtedy przebierzemy sobie też laleczki. Jak widzicie, tutaj jest nasza standardowa pościel w gąski, którą już Wam pokazywałam. Mała gąseczka. Dzisiaj światło jest troszkę inne, ponieważ pierwszy raz od bardzo dawna nagrywam film w świetle dziennym. Jest przedpołudnie, gdzie bardzo rzadko zdarza się, że mam czas, żeby cokolwiek dla Was nagrać. Jestem jeszcze w koszuli nocnej, ale mam nadzieję, że tego nie będzie widać. Chciałam wykorzystać też to piękne światło, które jest na zewnątrz i nagrać dla Was coś innego przy ładniejszym dziennym świetle. No i tutaj jeszcze mamy Olusię w za dużym ubranku, więc musimy ją koniecznie przebrać, też ze swoimi gąskami. Zauważyłam, że jak pokazuję Olusię, znacznie zwiększa się oglądalność w tym danym jednym momencie, kiedy jest Oleńka, więc postaram się pokazywać Wam ją częściej. No i rozkminiłam ostatnią awarię mikrofonu, która wydarzyła się pod koniec filmu. Po prostu rozładowała się w nim bateria. E, włożyłam nową i nie powinno być już żadnego problemu i żadnych niespodzianek podczas nagrywania filmu. A jeżeli by się tak stało, <laughs> będę kontrolować każde jedno <laughs> ujęcie, które e, nagrywam i, i ewentualnie przełączymy się na mikrofon pojemnościowy albo po prostu na mikrofon wbudowany w kamerze i też będzie ok. I jak widzicie, tutaj już mam przygotowane ciuszki do pokazania. Jest tego trochę, nie ma, nie jest tego znowu mało. Nasza szafa znacznie się powiększyła, ale powiem Wam, że warto, bo ubranka są fajne. Możecie tutaj z wierzchu już poznawać biało-niebieską bluzę, znaczy białą bluzę w niebieskie kwiatuszki, którą miała w jednym z filmów Marysia, ale właśnie też jest kupiona w tym samym miejscu, więc tutaj chcę Wam już pokazać całość, którą złowiłam w tym nowym lumpeksie. Byłam tam zaledwie może cztery czy pięć razy, pięć razy, tak. I za każdym razem e, udawało mi się kupić bardzo fajne rzeczy. Tam e, dostawa w tym lumpeksie jest co tydzień. We wtorki bodajże wszystko jest po dwa złote, więc praktycznie wykupowany jest cały towar i w środę już jest nowy. No i tak co tydzień się mm, towar zmienia, więc co tydzień jest szansa na kupienie czegoś naprawdę fajnego. E, jeżeli mi się uda, to w tą środę też się tam wybiorę. To co, nie będę przedłużać i zaczniemy sobie od pokazywania może pajacyków, ciepłych pajacyków. Pierwszą rzeczą jest taki ciepły, welurowy pajacyk z jakimś stworkiem. Hamicorn <laughs> jest podpisany. Kolor po prostu tego pajacyka jest kapitalny. Taki mocno jarząco różowy, delikatnie może wpadający w czerwień, ale to jest taka, no um, nie wiem właściwie jak ten kolor nazwać. To jest taka malina z przewagą raczej różowego. O, Rudzik przyszedł. Czekajcie, otworzę mu. Chodź, Rudziku. O, ociera mi się o stopy. Ojeju, Ruduś! Może się wam tutaj pokażę, jak będzie chciał. No, super jest, bardzo, bardzo mi się podoba i na lali wygląda kapitalnie. To jest chyba jedna z fajniejszych rzeczy, która no na lali wygląda naprawdę bomba. O, i tutaj macie jeszcze tego stworka z bliska. I kolejny welurowy pajacyk, tym razem różowy z misiami, Tiny and Cute. Znane misie, więc myślę, że no, każdy powinien je rozpoznawać. Tutaj może Wam troszeczkę w tle przeszkadzać odgłos chrupania Rudzika, bo właśnie przyszedł i zajada sobie chrupki. I misiaki z bliska. I tutaj mamy taki kapitalny welurowy pajacyk z dużym kołnierzem, z kokardeczkami. Tutaj ma e, mysię jakąś wyhaftowaną, ma mały napis e, Sweet cookies with a share on top. E, no, cudne, cudne po prostu coś cudnego. Lubię takie rzeczy retro. Z jednej strony to jest taki ciuszek retro, można go nazwać, a z drugiej jest po prostu słodki i tutaj do tego nowego designu myślę, że pasuje do koloru kocyka, który właśnie dziergam i do kolorów, które chcę tutaj wprowadzić właśnie w tym pokoju, będzie pasował jak najbardziej. O, kocyk Wam też od razu pokażę. Chyba Wam pokazywałam już, jak go zaczynałam, potem zarzuciłam ten projekt i teraz robię go od nowa w wolnych chwilach, dlatego mi to tak wolno idzie. No i tutaj jeszcze macie mysie z swoim słodkim ciasteczkiem z wisienką na górze. No, przesłodka, przesłodka mysia. O, i tutaj macie jedną czwartą kocyka, który teraz robię. Jak widzicie, no tyle wyszło praktycznie z jednego motka włóczki. Tutaj jest resztówka tego motka, który Mi został, kupiłam jeszcze trzy, więc myślę, że wystarczy. Myślę, że nawet z trzech motków uda się to zrobić, bo to jeszcze będzie takie obrobione dookoła. E, no może wystarczą trzy motki, jak nie, to zaczniemy czwarty. Tutaj z bliska możecie sobie zobaczyć ten ścieg. I tutaj mamy jeszcze dwa pajacyki ze Smyka, z Cool Club. E, te akurat kupiłam na Vinted. Miałam gdzieś taki szary, kapitalny bodziak z sową, właśnie z tej serii z Cool Club. Niestety gdzieś mi zaginął. To był bodziak w rozmiarze pięćdziesiąt. Nie wiem, czy gdzieś mi zaginął, czy ja go po prostu oddałam, czy go sprzedałam. Nie mam pojęcia. Pewnie go już nie znajdę, a e, szybciej będzie po prostu znaleźć taki sam na Vinted i kupić nowy. I ten pajacyk, który widzicie z lewej strony, miała ostatnio na sobie Oleńka w ostatnim filmie. Teraz przechodzimy do cienkich pajacyków, rampersików. Pokażę Wam je razem. E, tutaj mamy rampersik z H and M w rozmiarze pięćdziesiąt sześć. Już kiedyś bardzo mi się spodobał, niestety nie mogłam już na niego trafić ani w H and M-ie, e, a na Vinted go po prostu nie szukałam. E, no i tak z głupa, e, trafiłam na niego na ciuchach w momencie, kiedy rzeczy były tańsze o siedemdziesiąt procent, więc zapłaciłam za niego trzy złote. Nie jest w jakimś idealnym stanie, ale można powiedzieć, że jest w dobrym plus. No i nadruk z bliska. Tutaj mamy kolejny romper z H and M albo H M, jak kto woli, e, z Bambim w rozmiarze sześćdziesiąt dwa. Prasowałam go, wyobraźcie sobie, że go prasowałam, e, przed ubraniem Lali, ale włożyłam go z powrotem do szafki i zgniótł się po prostu niemiłosiernie. No tak jak widzicie. W ogóle ten, e, rampers jest no, taki jakiś rozwleczony, e, ale kosztował też chyba trzy złote, więc nie narzekam. No a Bambiego po prostu uwielbiam. To jest kolor pomiędzy, e, różem a fioletem, ciemnym różem. E, no generalnie to jest ten kolor, który bardzo mi się podoba i chcę go tutaj, e, w tym pomieszczeniu jak najwięcej. No i jeszcze Bambi z bliska. I trafiłam też na taki kapitalny rampers. E, chyba jest handmade'owy, ponieważ nie ma żadnej metki, a <laughs> sam wzór niesamowicie mi się spodobał. Jest po prostu kapitalny, więc no nie mogłam go nie wziąć. I nadruk z bliska. Tutaj mamy jeszcze taki kwiatuszkowy pajacyk na zameczek z Fred and Flo. E, też nie był drogi. W ogóle w tym ciucholandzie jest bardzo dużo ciuchów, które są, e, w kompletach, tylko po prostu są rozwalone po tych dwóch koszach, w których są. I do tego był drugi pajacyk, też chyba był w komplecie, mm, ale już mi się nie podobał, więc skoro można było kupować rzeczy nie w kompletach, więc go nie wzięłam, wzięłam tylko ten. I kwiatuszki z bliska. No i tutaj mamy pajacyk w zwierzątka, klasyczny, aczkolwiek bardzo ładny. No i w rewelacyjnym stanie.
Szybki rzut okiem na zwierzątka. I ostatni pajacyk na zameczek, szary w gwiazdeczki, malutki, idealny na Olusie. Szybki rzut okiem na gwiazdeczki. Teraz przechodzimy do bluz i sweterków. Tutaj mamy taki kapitalny sweterek, taką e, narzutkę. Przefajny jest. Dopiero jak ubierałam go na lalę, zauważam, że on ma też tutaj o guziczki, więc on nie jest takim po prostu fifroczkiem narzucanym na e, ubranka, tylko można go normalnie zapiąć. Kapitalnie w nim lala wygląda, <laughs> gwarantuję Wam, że wygląda świetnie. Właśnie zastanawiam się, czy akurat w niego nie ubrać teraz yy, Marysi, czy może w coś innego. No ale to jeszcze przemyślę. I tutaj mamy sweterek z króliczkiem. Jest troszeczkę większy, to jest rozmiar sześćdziesiąt osiem. Ja w ogóle bardzo rzadko kupuję ubranka, które nie są dobre na lalę, które są większe, no i po prostu nieprzydatne, co za tym idzie, ale tutaj zdecydowałam się wziąć ten sweterek, ponieważ jeżeli chodzi właśnie o sweterki, to jeżeli ubierzemy je, jeżeli je fajnie ułożymy, fajnie lalę upozycjonujemy, to wyglądają naprawdę uroczo w takich ciut za dużych ubrankach. No a ten sweterek jest no boski, naprawdę boski. I tutaj również sweterek, tym razem z Primarka, w podobnej kolorystyce, tylko po prostu mniejszy i z jakimś takim misiem, z szopem praczem, nie wiem co to jest za stworek. W każdym bądź razie jest uroczy i jest idealnie właśnie na Marysię dopasowany. I tutaj mamy polarkową bluzę z H and M z wypukłymi serduszkami, zresztą bardzo popularną. Miałam kiedyś taką, tylko po prostu większą i na lalę się nie nadawała. No a teraz trafiła się taka za chyba dziewięć złotych, więc, więc wzięłam. I tutaj mamy bluzę, którą już znacie w kwiatuszki, więc tutaj nie będę o niej mówić. Możecie sobie zobaczyć, jak lala w niej wygląda w odcinku, w którym pokazywałam Wam składanie bujaczka. I tutaj mamy taką welurową bluzę, właściwie bluzeczkę, troszeczkę w stylu Majorala. Nie znam tej firmy, co prawda, z której ona jest zrobiona. Jest to bluzeczka z firmy Bricks Bebe. E, aczkolwiek sama bluzka bardzo mi się spodobała. Jak widzicie, jest jeszcze z metką. E, kosztowała dyszkę, więc naprawdę niewiele, a jest przeurocza. E, jest na trzy do sześciu miesięcy.
Więc, <clears throat> ale rozmiarem jest, myślę, że będzie dobra na e, Marysię i ją. Myślę, że ją o, w to dzisiaj ubierzemy. No prześliczna jest, bardzo, bardzo mi się podoba. No i w ogóle na tym Ciucholandzie jest masa rzeczy z Majorala, tylko po prostu nie było takich, które byłyby w odpowiednim rozmiarze na moje brzdące. I przechodzimy do bodziaków i bluzeczek. Tutaj mamy taki stylowy bociak z Lindexów, zwierzątka, jakieś takie motywy e, roślinne. Tutaj widzę kotki, ptaszki, e, tutaj jakąś, nie wiem, chyba to jest jarzębina, tutaj myszka z latawcem, wiewióreczka. No, śliczne to jest. Zbliżę Wam, chociaż myślę, że tutaj i tak wszystko widać. O, tutaj mamy wiewióreczkę. Tutaj kotki na rękawku. Bardzo ładna, bardzo ładny bociak. I tutaj taki klasyczny bociak. Tutaj na tej narzucie wygląda prawie tak samo jak e, <laughs> narzuta, ale kolor jest faktycznie zbliżony. Zwykły, klasyczny bociak ażurowy e, w rozmiarze sześćdziesiąt dwa z H M U. I prześliczny bociak w kolorze ecru z Kubusiem Puchatkiem. Jest to rozmiar pięćdziesiąt, więc jest odpowiedni na Oleńkę. Chyba jeden z najfajniejszych bodziaków, jakie kupiłam w ostatnim czasie. No i tutaj jeszcze Kubuś na zbliżeniu. I tutaj jeszcze mamy taką bluzeczkę w kolorze musztardowym. Na pewno będzie nam tutaj pasować do Marysieńki, do kołyski i do jej gąseczek. Jeszcze jej nie ubierałam w to, ale myślę, że będzie wyglądała fajnie. I tutaj jeszcze trafiłam dwie bluzy, prawdopodobnie z jednego kompletu albo z jednej serii. Były w tym samym koszu. Nie były złączone, ale udało mi się je wydobyć. Spodobała mi się ta biała w wiewióreczki, później wygrzebałam jeszcze właśnie tą pomarańczową z wiewiórkami, a przy kasie zauważyłam, że prawdopodobnie to był dwupak albo po prostu jedna seria z tej samej firmy. Prześliczne są, urocze i jak na razie ubierałam Marysieńkę w tą białą wiewiórki, wyglądała cudnie. O, i zobaczcie sobie z bliska. No i też trafiłam na spodenki, które widzicie po prawej stronie, które są do kompletu z bodziakiem, który już wcześniej miałam i widzicie go po lewej stronie, więc e, dzięki temu mamy komplet. I tutaj mamy taki y, sukienko bodziak z Pepco, e, z prześlicznym motywem e, ptaszków, gałązek. Ja na początku jak go zobaczyłam, myślałam, że to jest jakiś Newbie albo Lindex, a jak zobaczyłam Pepco, było to moje naprawdę duże zdziwienie. Kosztował dziewięć złotych, więc przypuszczam, że w Pepco mógł kosztować, nie wiem, około dwudziestu trzydziestu, na pewno nie więcej. Jest prześliczny, jest przeuroczy. Nie spotkałam się z nim wcześniej właśnie w Pepco, a Tutaj trafiłam na takie cudo. No i ten kolor niebieski jest naprawdę uroczy. Tutaj ten motyw jest taki bardzo delikatny, więc no ledwo go widać na takim kadrze z daleka, ale myślę, że z bliska widać to znacznie lepiej. No i tutaj ten kolor na nagraniu wydaje się taki lekko szarawy, a w rzeczywistości to jest taki ładny, błękitny, niebieski kolor. No i kolejna e, sukienka, sukienko bodziak, tym razem z H M u, e, w popularnym, z popularnym wzorem, e, z podobnym wzorem mam, mam bardzo podobną sukieneczkę, tylko bez tych e, falbanek na rękawkach i z podobnym wzorem, z tej samej serii, bo nawet pamiętam, jak one były e, w H M-ie i do tego były jeszcze e, z podobnymi motywami były jeszcze bodziaki. I też mam bodziak właśnie z tym podobnym wzorem i z tym podobnym do tego, który już, do tej sukienki, którą już mam. No i co? I na koniec zostały nam już tylko spodenki, a i jeszcze dwie apaszki, właściwie apaszka i śliniak, więc lecimy dalej. I tutaj mamy takie kapitalne porteczki na szeleczkach. Ostatnio właśnie chciałam je przymierzyć na Oleńkę, bo myślę, że raczej na nią będą dobre. A bawiłam się z młodą w przebieranki, ale ona akurat <laughs> zaczęła, zaczęła się burzyć, że nie, bo w tym będzie wyglądała jak chłopak, nie, bo ona i tak ma buzię jak chłopak i fryzurę jak chłopak, to w tych spodniach będzie wyglądała jak chłopak, nie, ubierzmy jej coś różowego. No, więc y, dzisiaj sobie z wami ją ubiorę <laughs> w te spodenki, bo po prostu młoda mi ostatnio nie dała ich nawet przymierzyć. No i takie ciepłe, e, wełniane portusie z, z czego one były? Moment. A, z Nutmega. Z tego, co widziałam w internetach, sprawdziłam sobie, jest do tego jeszcze sweterek e, z takim samym króliczkiem. Już wam je odwrócę, żebyście wiedzieli, o czym ja w ogóle mówię, ponieważ na dupci one mają takiego króliczka e, i do tego jest jeszcze sweterek, więc może uda mi się go e, kiedyś namierzyć. Niestety na Ciucholandzie go nie znalazłam. Może ktoś go wcześniej przede mną wykupił, sam sweterek bez spodenek. Nie wiem, no ale może kiedyś na niego trafię, albo po prostu poszukam go sobie na Vinted. No i tutaj jeszcze klasyczne spodenki z H and M w takim jarzącym, jaskrawym, różowym kolorze. Właściwie wszystkie spodenki, które mam na Marysie, są w takich neutralnych kolorach, nie mam takiego jaskrawego, a mam kilka bodziaków w podobnych odcieniach, więc no tutaj będzie pasował jak ulał. Bo e, ostatnio nawet coś właśnie chciałam Lali ubrać, niestety nie miałam do, nie, do tego spodenek, więc została w samym e, bodziaku i <laughs> skarpetach. No a tutaj mamy e, gotowe spodenki, których właśnie mi brakowało do takich stylizacji w takich jaskrawych kolorkach.
I tutaj jeszcze mamy takie półśpiochy z motywem z Bambiego, z Bambim, z Tuptusiem w lekkim kolorze, w takim jasnym kolorze ecru. No i to jest rozmiar chyba czterdzieści cztery, więc jest maluteńki i jest odpowiedni na Olusie. No i rzut, i rzut oka z bliska. I tutaj mamy jeszcze takie kapitalne dżinsiki na gumce ze sznureczkiem. Kapitalne, takie troszkę szersze, idealnie pielucha się mieści do środka. Są może ciut za małe na Marysie, ale jak się ją dobrze poskłada, wygląda to nawet całkiem fajnie. Po prostu szerokością nadrabiają. Niestety na małą Oleńkę są zbyt duże, zbyt szerokie i wygląda w tym po prostu jakby w nich pływała. A na e, Marysie jest, no jak się dobrze ułoży, jest całkiem, całkiem ok. No i tutaj na koniec spodenek mamy jeszcze takie majciocho spodenki w kolorze jeansu e, na Marysie e, z H and M. Na pewno przydadzą się na lato. I już na koniec mamy taką apaszkę i śliniaczek. Śliniaczek był nowy, tylko urwałam niechcący od niego metkę. W każdym bądź razie, jak widzicie, śliniaczek jest prześliczny, przeuroczy w te kwiatuszki. No i apaszka z, ze zwierzątkami, z sarenkami również jest przesłodka. To co, e, ubranek już jest na tyle. I na koniec w przyspieszeniu pokażę Wam przebieranie laleczek w nowe ciuszki. No to co? Do dzieła.
I lale przebrane. Niestety światło nam już tu troszeczkę odjechało, więc jest ciut ciemniej, ale podniosłam I S O w kamerze, więc e, myślę, że jest to wszystko dobrze widoczne. E, jak widzicie, lalusie są przebrane. <laughs> Faktycznie Oleńka wygląda jak chłopak, ale e, nie szkodzi. Jeden dzień może być Olkiem. E, I jako Olek też wygląda fajnie. E, tutaj jeżeli chodzi o Marysię, e, o tą bluzeczkę, ona jest niby na trzy do sześciu miesięcy, a na taką lalę, która jest no mniej więcej plus minus miesięcznym, dwumiesięcznym dzieckiem, jest ledwo, ledwo. Przy szyi się praktycznie nie mogłam, zresztą widzieliście pewnie, ledwo mogłam ją dopiąć. Strasznie ciasno są te guziczki, więc na dziecku musiałoby być to cały czas ten ostatni guziczek rozpięty, ten zatrzask. Na lali ledwo to dopięłam. No ale <laughs> na lale, jeżeli chodzi o lalę, wygląda całkiem, całkiem ładnie. Może jest faktycznie ten dół ciut większy, no ale to oczywiście nie przeszkadza. Jest, myślę, że na ten wzrost i na taką lalę jest całkiem ok. Mi tutaj już pachną drożdże koło mnie, ponieważ zagniotłam przed nagraniem tego filmu, zagniotłam ciasto na pizzę, zaraz będę ją piekła. Już widzę tutaj, słyszę pod drzwiami, że towarzystwo się niecierpliwi. To co, ja biegnę e, piec pizzę, a Was zostawiam z dzisiejszym filmem. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!